Witam. W dzisiejszym filmiku robimy taki unboxing, jak to u mnie zazwyczaj, a mianowicie ładowareczka. Nie mylić tego z prostownikiem, bo to nie jest prostownik. Tu mam taką, to też nie jest prostownik. O, Tygrys wam wszystko opowie dzisiaj. Łączymy sobie. O, ledziki, kurwa, <laughs> się świecą. A damy białe, będzie widniej. O, przywitać tygrysa, tak jak mówię. To jest też ładowarka. To jest mój z pierwszych takich prostowników, wierzcie mi. On ma, ja wiem, was nie skłamę, z 18 lat. Poklejony. Ale ile on już naładował? Zobaczcie. Ile on naładował akumulatorów. On nie ma żadnych zabezpieczeń, żadnej elektroniki. Po prostu jego się włącza. Jak się go nie przypilnuje, to on zagotuje ten akumulator nawet, także. Tu mam taki pseudoprostownik. Czego mówię, że pseudoprostownik? Bo to takie jest z ładowarką. Ładuje się to po to, żeby później podpiąć pod akumulator i ewentualnie to służy jako rozruchowy bardziej. I jako tam kompresorek jakiś, to można, ktoś na ryby jeździ, czy tam coś, tu są trzy gniazda 12-woltowe, tutaj jakieś tam światełka, srerka, duperelki, także tak to wygląda. Też go tam kupiłem, ale to jaki tam bajer, o. Jakoś tam świeci, jakieś tam huczy, buczy, ale ja go używam tu. Podpięty jest pod wzmacniacz i po prostu gram sobie na sprzęcie półsamochodowo elektronicznym. Prostownik to ja wam pokażę, co to jest prostownik. Prostownik to my mamy tu. To jest prostownik. Wiecie, nie znam się tak do końca na tym wszystkim. Nie będę się mądrował, bo zaraz tu jak zwykle fachowców mnóstwo. Będą mnie tam poprawiać, ale to ich sprawa. Każdy ma prawo coś tam pisać i się mądrować, mnie to nie przeszkadza. Ale tu gwarantuję wam bynajmniej, odkąd ładuję nim akumulatory, Jak da się na 16, to czasami ładowanie jest 16,2, 16,3. Sprawdzane miernikiem. Ja ładuję przeważnie tutaj, bo bardziej doładowuję. Tu mam dosyć duży prosto akumulator w potworze. Także tu na 4,6 ładuję i po prostu 4,9, przepraszam, i gwarantuję Wam, że on zrobi gęstość elektrolitu. Nigdy nie sprawdzałem, ale taki kanał jest Mr. Akumulator i tamten prostownik robił robotę, więc dlatego go kupiłem. Tak jak dodam, jeszcze nie jest to żadna reklama, ani lokowanie produktu, co by później nie było. Polecam ten prostowniczek. Tu jest na podtrzymaniu. Tutaj ładuję też takim spokojniejszym prądem. Tu potrafi mieć 15,4, 15,7 nawet tutaj czasami wyskakiwało. Tutaj 16,2, 16,4 jest czasami skala, także ładuje niesamowicie, jest to automatyczny, regulacja amperów. Tutaj sobie go podpinam, o, i doładowuję sobie tutaj. Doładowuję sobie tutaj potwora. Powiecie, znowu głupot nakupił, po co mu to, jak ma fajną ładowarkę. Też mam tego Volta, naprawdę jest bardzo dobra. To są ładowarki. Nie mylmy z prostownikami, to nie jest żaden prostownik, on tam tej gęstości elektrolitu na pewno nie zrobi. Bo że jakimś cudem będziecie ładować to przez 5-6 dni codziennie, jak mieszkałem we Wrocku, kupiłem go też do potwora, do tego Mustanga 5.0. Także też do podtrzymywania, kiedyś mi się tam rozładował do końca akumulator. Do końca. Miał 9,8 V, bo tam zostawiłem żaróweczkę, nie wiedziałem, że ona mi się świeci wewnątrz auta. Rozładowało mi akumulator do 9,8 V. Wystartował. Nie trzeba było podpinać tamtego, żeby zrobić jakiś początkowy prąd. Ten wystartował. Także nie wiem, czy ten by wystartował, bo z tego, co tam oglądałem, nie ukrywam też na YouTubie, choć tam nie sugerowałem się tym, nie wiem, chyba wam odbija za dużo się tutaj, jak nakręcam, to może na razie te LEDy po prostu zgaszę. O, bo się chyba odbija i nie widzicie dokładnie tego. I tak, bo jak coś sobie robię, to przyjemnie te LEDy świecą. I wiem, że ten chyba z tych opinii tam on nie startuje od rozładowanego mocniej akumulatora lub od jakiejś tam początkowej, jak ktoś tam, nie wiem, poniżej 9 czy 8 V zeszedł, to już akumulator no, jest mocno rozładowany.
Także polecam kanał Mr. Akumulator, tam wam on wszystko powie. Ja tam parę razy oglądałem, nie ukrywam, że jest fajny kanał i tyle. Także cóż, polecam tam sobie wejść. My sobie otworzymy to, może ja tutaj was postawię. Będziemy sobie gadać, otwierać. Jak wiecie, ja lubię gadać, jak ktoś nie chce tego słuchać, to sobie po prostu przesunie lub wyłączy. Widać mnie tutaj? Będzie widać. Więc tak, może trochę wyżej was podniosę. O, teraz będzie chyba lepiej. Skręcimy. Podniesiemy. Dobra. I niech się kręci. Dobra. Otwieramy. Że wiecie, to są ładowarki do podtrzymywania. Ktoś tam mniej jeździ zimą, poza sezonem, w ogóle mniej. To polecam raz, chociaż na dwa miechy najmniej podładować. Teraz pokażę. Powiem Wam głównie, dlaczego kupiłem tą ładowarkę. Głównie kupiłem ze względu na te złączki. Zaraz Wam pokażę. O, chole książkę. Pudełko. O. Wsadzimy na nią tygrysa. O, niech siedzi. Siedzi, siedzi. Jaka gruba książka. Ale może to i dobrze, instrukcja. Ja tam też jeszcze raz powtarzam, nie jest to ani reklama, ani lokowanie produktu. Coś tam wiem, to przekażę. Nie wiem, to się nie mądruję. Coś powiem źle. Niestety. Fachowcem od wszystkiego nie jestem, jak to niektórzy. Wszystko wiedzą lepiej. Nigdy, za przeproszeniem, kurwa, śrubki nie kręci jeden z drugim, ale wszystko, wszystko wie. O. Taka książeczka. Widać, widać. Łapało ostrość. No co wam będę tu pokazywał? O, jest, jest. Cyk. Kabel. Tu co? A, mocowanie do zawieszki. Nie wiem, może teraz będzie lepiej widać, jak włączymy. Nie przeszkadza? Nie odbija się gdzieś? Chyba się odbija tutaj za dużo i... Dobra, nie będę was męczył LEDami, zgaszę. Bo jak ja tutaj coś sobie robię, to sobie załączam. Patrzcie, to jest do powieszenia. To na masce, na ten zaczep do zamykania.
Sobie podłączyć. O. I sobie wisi. O. Ciągamy. Klemy. O, jak fajnie. Plus. Minus, ale mocne. Widać? Mocne. Mocne zaciskują. Kurwa, palucha przetniesz. O. Plus, minus, także nie pomylicie, ale teraz są te zabezpieczenia antyprzepięciowe. Mnie głównie chodziło, o co chodziło? O te złączki. No. Pewnie można by tam było kupić jakieś adaptery, żeby sobie zrobić, kupić sam taki kabelek. Tamtą ładowarkę dostosować, ale to wiecie, to jest zawsze nieoryginalne. Zawsze jakiś tam czy amperaż, czy coś, to jest prąd. Zostawiacie to na dzień, czy czasami na dwa podepniecie. I kurczę, nie wiadomo, jakie tam natężenie prądu jest, czy coś. Coś się stanie. Ja mogę coś tego oderwać, nie będę tego rwał na wizji. Tu jest bezpiecznik. O! Jest bezpieczniczek w środku. Dyszka. Bezpieczniczek. Cyk, o. Uch. Tu zabezpieczenie. O. I to kupiłem do Rubinka, do tamtego Mustanga, żeby mieć wygodę, bo tym nie ma żadnych plastików, jak to w starszym modelu. Akumulator mam na wierzchu. Tam akumulator jest zabudowany. Za każdym podłączeniem prostownika trzeba było tam ściągać te plastiki, odkręcać. Już mi raz wpadło w poszycie nadkola, ta zakrętka na całe szczęście wyleciała dołem. Udało się ją odzyskać, gdzieś tam nie latała. I postanowiłem sobie po prostu to w klemy kręcić. Minus, plus. Wypuszczę sobie tutaj tylko wtyczkę. No i co? Do ładowania. Prostowniczek. Cyk. Widać. Zależy, tak sprawdzam, ale nie jestem pewny. Nie umiem tych filmików obrabiać, co by później nie było, że nic nie było widać. I o. Później cyk. Wyciągnięte. Tu nawet uszczeleczka jakaś jest. O. Fajnie zrobione. Widzicie? Uszczelka jest czarna. Jak nie widzicie, to mówię wam, że jest. <clears throat> Można by takie coś dokupić. Po prostu. I podejrzewam, że takie coś dokupić. O. Ciachnąć tu.
Cyk. Podpiąć tam. Nawet kable ma podobne i też takie są sztywne jak tu w tej ładowarce. Ale wiecie, to zawsze nieoryginalne. Mam tam, stać mnie, to sobie kupiłem. Kolejny gadżet. Zobaczymy. No jaki kabel. Jak za długo, to przesuniecie sobie. Chwilę sobie pogadamy. O. Zobaczcie. Kabel. No. Dosyć. To on głównie o to chodziło. Nie będę dawał tutaj tych klem, tylko po prostu to przyłączam sobie do klem akumulatorowych i po prostu cyk, włączam, wyłączam, podładowuję i tyle. To są ładowarki do podtrzymywania akumulatora, nie do ładowania. Ja już to wiem ze własnego doświadczenia. Jak ktoś się będzie kłócił, to niech się kłóci. Ja tam wiem już swoje, że te ładowarki raczej one są do podładowania, nie do ładowania. Sięgnie nam kabelek tygrys. Przesuń się. Sięgnie. Mam tu tyle gniazdek, że o, załączyło się. Z tego, co tam wstępnie patrzyłem, czytałem gdzieś tam w instrukcji, to ma jakieś automatyczne wyszukiwanie, a jak nie automatyczne, to pewnie jak w każdym się, no pewnie musi się coś tam jeszcze skonfigurować, srać. Pewnie nie wyczuwa akumulatora i nic nie można zrobić. I tak się będzie tylko świecił. Nie podłączam, bo nie chcę, żeby się zwarło. Nic nie musicie robić, produkt gotowy do użycia. Patrzcie, ale powiem wam, solidne są <clears throat> przede wszystkim kable. Są naprawdę grube. Nie wiem, czy to widać. Naprawdę są grube. I patrzcie, jaki kabel prądowy jest. Duży, wyjściowe te plus minus. W porządnych takich otoczkach, że to gumami zalany. Wiecie co? Wygląda, jakby wilgoci się za bardzo nie bał. Będzie tam w garażu blaszanym, ale ja mam sucho po tym polinorze, po tym wszystkim. Ja jeszcze trochę bajerów dodałem. Jak tam ktoś nie widział, to może sobie cofnąć. Tak. Także on nam tutaj nie pokaże żadnych trybów. Ale co tutaj no? Plus, minus, pewnie, że jakieś źle podłączenie, czy coś będzie na czerwono. Rozpoznanie pewnie akumulatora, stan naładowania pewnie. To na 6 V pokazuje. Jakiś motocyklowy czy coś. Tutaj AGM-y. To pewnie jak wyczuję, że jest normalny samochodowy. Tu motocykl jest narysowany, czy tam motorower, czy być szóstka, dwunastka.
Prosta, pewnie intuicyjna obsługa, pewnie jak się go podłączy pod akumulator, to sam wyczuwa, jaki jest, jak nie, to tryby można tutaj zmienić. Ja pewnie nie dam rady zmienić, bo nie jest podłączony pod akumulator. Widzicie, nic nie da się zrobić, pewnie nie wyczuwa niczego i dlatego tak się to dzieje. Jeszcze tam sobie doczytam w instrukcji, bo za dużo o tym nie wiem. Pierwszy zakup <clears throat> pokazuję. Najwyżej sobie tutaj zerknę w instrukcji. Ale tak jak mówię, pewnie dlatego nic się nie dzieje, bo nie mamy podłączenia i po prostu nic nam się nie włączy. Także tak to wygląda. To sobie powiesić. O. I wisi. Cyk. Ciągamy. Już nie wisi. To możemy sobie, widzicie, są otwory montażowe. Można przyczepić do ściany sobie na stałe. Cyk i już. Tak świeci. Tak myślałem, że jak nie wyczuję akumulatora, to nie będzie zmieniał trybów. Tak świecił. Tak wygląda. Powiem Wam o to. O taką właśnie złączkę. Głównie mi chodziło, żeby to sobie podpiąć. Wystaje. Włączamy, wyłączamy. Nie trzeba wyciągać, ściągać żadnych plastików, slików. Jeszcze raz dodam, że nie jest to ani reklama, ani lokowanie produktu. Także tak to wygląda. BOSCH C3, ładowarka, nie prostownik. Co tu jeszcze przy okazji? Okazji, jak już jesteśmy, mam takie lampki. Ona się nie włączy, bo nie jest naładowana. One są ładowane USB. Normalną ładowarką tam do sieci telefonową. Bo kupiłem takie na baterię, ale te baterie, wiecie, idą jak wściekłe, 2, 3, teraz jest szybko ciemno. 2 tygodnie i po bateriach. To postanowiłem, to można przyczepić sobie na trzemkę i jest na magnes. O, przyczepiacie na magnesik. Mam tam na schodach, zaraz Wam pokażę, bo już jedną dałem na próbę. Reszta się tam musi doładować. Bo ja mam tutaj, zaraz Wam pokażę, jak się to pozałącza. O, gdzie? Cyk. Tak o sobie to, o, Tak sobie to świeci. Na razie dałem tam na jednym schodku, kupiłem takie 4. Ja mam dwa piętra do góry. Myślę, że to wystarczające jest, żeby to oświetliło. Nie, ile my tu już gadamy. O kurde, 20 minut się zrobiło. Zanudzam was, ale to sobie przesuniecie. Jak wiecie, ja lubię gadać. Powtarzam się, że u mnie nie ma fajerwerków. Nie ma jakichś tam przebitek, slitek. Nie interesuje mnie to, nagrywam to i tutaj jeszcze o. Żoneczka kupiła mi wczoraj takie bajery. To są zapachy samochodowe. No, do dwóch mustaśków. Świąteczne już. Wiem, że jeszcze prawie 2 miesiące, ale już każdy coś tam wariuje. Także mówi, że nie mogła się oprzeć, wie, że ja różne głupoty lubię. I świąteczne zapachy do samochodu. Nawet tego nie otwierałem, nie wiem jak to montować. A chyba pewnie do kratki wentylacyjnej. No chyba, że do jakiejś tam do czegoś innego. Ale takie dwa zapachy do dwóch Mustangów. Łapie ostrość. Coś tam łapie. O, jest. Tutaj jest do mocowania. Plasticzek czy coś tam. I takie to głupoty różne. Głupoty, ale cieszę. Głównie mi chodziło to. Pewnie wiele osób powie, że wystarczyło sam kabel kupić i przyczepić do tego. Zobaczcie, no kablowo nawet taki sam, ale zobaczcie. Kabel ten prądowy, a ten prądowy. Ten jest od Boscha, ten jest od Volta. Patrzcie. No jest różnica. Choć ten też ma tutaj dobre zabezpieczenia. Używam go już też z 5 lat go mam, 6, tak jak mam Mustanga. No 7 nawet, około 7. Jak mam tamtego potwora czerwonego. Także, ale tutaj kablisko jest w takiej porządnej otulinie. Zobaczcie, jeszcze tu z bliska. O, widzicie? Dobrze pozalewane, że ok. Cóż tam jeszcze nowego? No, tłumiki ciągle gdzieś tam idą dojść, coś nie mogą. Nie wiem, coś tam z tym moim zamówieniem. Tak jak mówiłem, że chcę końcowe tłumiki zakupić Rauscha. Black Attack one się chyba nazywają. Można sobie tam sprawdzić, że coś tam idą. No i tak na zimę trochę już tam cieszę się, że ten garaż zrobiłem w Polinorze.
Także o, tu instrukcję wam tak pokażę. W międzyczasie coś tam pogadamy. Że zrobiłem ten garaż tym polinorem. Puszka mi tam została, mam tam jakieś ten jeszcze troszkę jakieś tam niedoróbki, ale pokażę wam jeszcze ten prostownik. To jest po prostu jeden z pierwszych prostowników, który dawał radę. Tyle akumulatorów naładował, tylko ten trzeba. Tamte to są bezobsługowe, on się sam tam wyłączy, nie ma problemu. Ale tego to trzeba było pilnować, bo gotował. Tutaj lampy. Uznałem, że nie będę innych lamp kupywał, skoro tam w blaszaku się sprawdzają. Dokupię jeszcze jedną i dam sobie tam do garażu. Miałem kupić taką, jak jest ta. Takie duże, ale myślę, że tamte te LEDowe super świecą. Naprawdę. Coś dzisiaj jakaś zawiecha mnie łapie, za wolno chyba. To wszystko coś mi dzisiaj idzie, ale dobrze jest. Jakiś trochę podziębiony człowiek jest, to tak to bywa. No to cóż, co będę wam więcej marudził. Bożka podepniemy pod akumulator. Sobie sprawdzę co i jak. Co wam będę pokazywał? No wkręca się to w klemy. Pyk, cyk. Co tu więcej? Sam pewnie wyczuję, jaki rodzaj akumulatora. Jeżeli nie, no to tu są opcje, cyk, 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 lampka się zaświeci, podłączy się i ładuje. No. Co będziemy robić? Dwie śrubki podłączyć, to wypuszczę, gdzieś pewnie podczepię pod tam jakiś kabel prądowy, czy plus, czy minus, trytytką się złapie. No co będę pajacował więcej, nie? Lampeczki wam pokazywałem. Świeci dobrze, zobaczymy, ile na jednym ładowaniu mam. Powiem wam, że tamta, co świeciła, co wam pokazywałem na tym schodach, to jest już chyba, no będzie drugi tydzień i świeci cały czas. Tych bateryjek wiecznie trzeba było kupywać. A, zapomniałbym. Kurwa, jedno z najważniejszego. To was zaraz z butów wypierdoli. To znacie. Pokazywałem wam, kto oglądał, to oglądał, kto nie oglądał, to nie oglądał. To jest mój taki stoliczek detailingowy, ale teraz jest zmodernizowany. Zaraz zobaczycie, jak został zmodernizowany. To może tutaj przejdziemy, gdzie jest ciemno.
Patrzcie. Stoliczek. Tak. Patrz ta teraz, kurwa. I co? Widziałeś ta? Im bardziej odjeżdżacie, tym bardziej się świeci. Kurwa! Kto ma taki stolik? Patrzcie. Jedziecie sobie. Tu świeci na wszystkim. O. Jest mustasiek, jest mustasiek. Jest mustasiek. Jest mustasiek. Kto ma takiego zajoba na tym punkcie? No kurwa, w Ameryce takiego zajoba chyba nie mają. Choć oglądam bardzo dużo ich, no bo nie ukrywam, lubię ich podejście do samochodów i oni mają chyba naprawdę benzynę we krwi, a nie. U nas ludzie kupują, czasami nie wiedzą, co kupują. Tu troszkę słabiej, bo już trochę widniej. Tu też jest widniej, ale widać. Też widać. No i co? I sobie czyścicie, mustasiek wam się w garażu świeci. Nawet na mustasia jak dawałem, to dobrze świeciło. Widzicie? I sobie jedziemy. I co? Dobry stoliczek? No tu już widno jest. Dosyć. To tak nie widać. Ale co? Widać trochę? Widać. <laughs> No. Jest mustasiek, jest mustasiek. Tu na grzejniku. Patrzcie. Ale naprawdę jest, zobaczcie, jest tak widno. I patrzcie, świeci, świeci. Listopad, jakie kwiaty. Powariowała ta pogoda, ale to już chyba nic z tym nie zrobimy. Automatycznie się wyłączy, jak jest za długo. Widzicie? Jaki bajer? Zapomnijcie czasami. O, i sobie znowu łączycie. Bardzo dobre. Automatyczny wyłącznik jest. Jak po prostu zostawicie, bo w oryginale jest taki, że jak otwieracie drzwi czy coś, to jest taki magnesik mały, że on po prostu zamkniecie drzwi, to on czy tam on rozłącza wam. Czujniczek jest taki, on wyłącza, po prostu nie świeci się. Tutaj jak tak jest podłączone bez tego, można powiedzieć, czujnika zamkniętych drzwi, to automatycznie po iluś tam 3 minutach czy tam 4 sam się wyłączy.
I już. A tak to sobie podchodzicie. Cyk. I nie ma. Hehehe. Byliście? Trzeba mieć zajoba, nie? Trzeba, trzeba. Dobra. Za was tu będę już zanudzał. Włączymy teraz jeszcze LEDy. Tygrys wam włączy. To by było chyba już na dzisiaj tyle. Wszystko już wiecie. Także myślę, że o prostowniczku to już tam nie mam co wam dużo mówić. Damy biały, albo damy taki, o, ładny prostowniczek. Prostowniczek, ładowarka. Ładowarka do podtrzymywania napięcia, żeby wam napięcie nie spadło. Także to by było na tyle. Żegnamy z was. Papa, żegnamy was. Do następnego. Cześć.